Marcin Kowalski nigdy nie myślał, że jego życie zmieni się w ciągu jednej nocy w Warszawie. Było to chłodne październikowe wieczór, gdy deszcz uderzał w przednią szybę jego starego Skoda Octavia. Pracował jako taksówkarz już od dziesięciu lat, odkąd jego małe przedsiębiorstwo budowlane upadło podczas kryzysu finansowego. Teraz, w wieku czterdziestu dwóch lat, wciąż próbował utrzymać swoją rodzinę, żonę Agatę i dwoje dzieci, dziesięcioletnią Zosię i ośmioletniego Kubę. Tego wieczoru miał już zamiar zakończyć pracę, gdy jego telefon zadzwonił. Aplikacja taksówkarska pokazała kurs z centrum miasta do ekskluzywnego hotelu Bristol. Klient był gotów zapłacić podwójną stawkę za szybki przejazd. Marcin westchnął, spojrzał na zdjęcie swoich dzieci przyklejone do deski rozdzielczej i zaakceptował zlecenie. Punkt odbioru znajdował się przy ulicy Foksal, przed elegancką restauracją. Gdy Marcin podjechał, zobaczył mężczyznę w ciemnym garniturze, który nerwowo rozglądał się dookoła. Był niski, stoki, z charakterystycznymi wąsami i intensywnymi ciemnymi oczami. Coś w jego postawie sprawiło, że Marcin poczuł niepokój, ale potrzebował pieniędzy. Jeśli podoba ci się ta historia, kliknij polubienie i subskrybuj po więcej niesamowitych opowieści. Daj nam znać w komentarzach, skąd nas oglądasz. Mężczyzna wsiadł do taksówki szybko, zamknął drzwi i powiedział po hiszpańsku: Hotel Bristol, rapido por favor. Jego akcent był wyraźnie meksykański. Marcin, który znał podstawy angielskiego, ale nie hiszpańskiego, skinął głową i ruszył w stronę hotelu. Podczas jazdy pasażer wydawał się bardzo zdenerwowany. Ciągle spoglądał przez tylną szybę, jakby ktoś go śledził. Jego ręce drżały lekko, gdy odbierał telefony i rozmawiał po hiszpańsku szybko i cicho. Marcin nie rozumiał słów, ale ton głosu sugerował, że coś było nie tak. Wszystko w porządku? Zapytał Marcin po polsku, próbując nawiązać kontakt przez lusterko wsteczne. Mężczyzna spojrzał na niego uważnie, jakby oceniał, czy może mu zaufać. Po chwili odpowiedział łamanym angielskim. Yes, yes, just business problems. Gdy dotarli do hotelu Bristol, pasażer szybko zapłacił gotówką, zostawiając hojny napiwek. Marcin był zaskoczony. Rzadko spotykał tak hojnych klientów. Mężczyzna wysiadł pospiesznie, ale w tym momencie z jego kieszeni wypadł portfel. Marcin zobaczył to przez lusterko, ale zanim zdążył cokolwiek powiedzieć, mężczyzna już zniknął w hotelowym lobby.
Marcin podniósł portfel z podłogi samochodu. Był to drogi, skórzany portfel włoskiej marki. Gdy go otworzył, aby znaleźć jakąś identyfikację, jego oczy rozszerzyły się ze zdziwienia. W środku znajdowało się kilka dokumentów z nazwiskiem Joaquin Guzman oraz ogromna suma pieniędzy w różnych walutach. Dolary amerykańskie, euro, a nawet niektóre banknoty, których nie rozpoznawał. Serce Marcina zaczęło bić szybciej. Joaquin Guzman. To nazwisko brzmiało znajomo, ale nie mógł sobie przypomnieć skąd. Było też zdjęcie, ten sam mężczyzna, którego właśnie wiózł. W portfelu znajdowało się również kilka kart kredytowych i dziwne wizytówki z numerami telefonów z różnych krajów. Marcin miał wybór. Mógł zatrzymać portfel i pieniądze. Wyglądało na to, że było tam co najmniej kilka tysięcy dolarów, może nawet więcej. To by rozwiązało jego finansowe problemy na wiele miesięcy. Agata mogłaby wreszcie przestać pracować na dwie zmiany w szpitalu, dzieci mogłyby mieć lepsze ubrania, a on mógłby naprawić samochód. Ale Marcin nie był takim człowiekiem. Jego matka, która wychowała go samotnie po śmierci ojca, zawsze mówiła: synu, nie ma znaczenia, jak ciężko jest, nigdy nie bierz tego, co nie twoje. Twoja duma jest warta więcej niż wszystkie pieniądze świata. Marcin zaparkował przed hotelem i wszedł do środka. Recepcjonistka, elegancka kobieta w średnim wieku, spojrzała na niego z lekką podejrzliwością. Jego stary sweter i spraną kurtka wyraźnie kontrastowały z luksusowym wnętrzem hotelu. Dzień dobry, powiedział Marcin. Jeden z gości upuścił portfel w mojej taksówce. Nazywa się Joaquin Guzman. Recepcjonistka spojrzała na niego zaskoczona, a potem na portfel w jego rękach. Jej twarz nagle zbladła. Mogę prosić o poczekanie chwilę? Zapytała nerwowo i podniosła słuchawkę telefonu. Po kilku minutach z windy wyszedł ten sam mężczyzna, którym Marcin wiózł, ale tym razem towarzyszyło mu dwóch wysokich mężczyzn w czarnych garniturach. Wyglądali jak ochroniarze. Joaquin podszedł do Marcina z wyrazem niedowierzania na twarzy. Przyjrzał się uważnie portfelowi, sprawdził zawartość i spojrzał na taksówkarza z mieszanką szacunku i podejrzliwości. Ty, ty oddajesz? Zapytał po angielsku, jego głos pełen było zdziwienia. Oczywiście, odpowiedział Marcin po polsku, a potem przetłumaczył gestami. To nie moje. Joaquin otworzył portfel, wyjął plik banknotów i wyciągnął je w stronę Marcina. Para ti, reward, powiedział. Marcin pokręcił głową i cofnął się o krok. Nie, dziękuję. Robiłem to, co powinienem.
Przez kilka sekund panowała cisza. Joaquin patrzył na Marcina z wyrazem, którego taksówkarz nie potrafił zrozumieć. W końcu mówił coś po hiszpańsku do swoich ochroniarzy, a potem ponownie zwrócił się do Marcina. Jak się nazywasz? Zapytał tym razem po angielsku z silnym akcentem. Marcin Kowalski. Marcin Kowalski, powtórzył Joaquin powoli, jakby chciał zapamiętać to nazwisko. Dziękuję. Marcin skinął głową i zaczął się odwracać, aby odejść, ale Joaquin go zatrzymał. Poczekaj, gdzie pracujesz? Jako taksówkarz? Tak, to moja firma. Właściwie to tylko jeden samochód, odpowiedział Marcin szczerze. Joaquin skinął głową zamyślony. Powiedział coś do swoich ludzi po hiszpańsku, a potem ponownie spojrzał na Marcina. Będę pamiętał, powiedział po angielsku. Marcin Kowalski z Warszawy. Gdy Marcin wracał do domu, nie mógł przestać myśleć o tym spotkaniu. Coś w zachowaniu tego człowieka wydawało mu się dziwne. Nie był to zwykły turista czy biznesmen. Sposób, w jaki jego ochroniarze się zachowywali, nerwowość, jaką wykazywał. Wszystko to sugerowało, że Joaquin Guzman nie był zwykłym człowiekiem. W domu Agata już spała. Była zmęczona po dwunastogodzinnej zmianie w szpitalu. Marcin cicho wszedł do pokoju dzieci, aby sprawdzić, czy śpią. Zosia leżała z otwartą książką na piersi. Znów czytała po ciemku. Kuba tulił swojego starego misia, który stracił już większość futra. Patrząc na nich, Marcin wiedział, że podjął właściwą decyzję. Następny dzień rozpoczął się jak każdy inny. Marcin odbierał klientów, woził ich po Warszawie, próbował zarobić wystarczająco dużo, aby opłacić rachunki. Około południa jego telefon zadzwonił. Numer był nieznany. Halo? Odpowiedział. Pan Kowalski? Głos był obcy, z lekkim obcym akcentem. Tak, to ja. Mówię w imieniu pana Guzmana. Chciałby się z panem spotkać. Marcin poczuł niepokój. W jakim celu? Pan się dowie podczas spotkania. Hotel Bristol za godzinę. Będą czekać na pana przy recepcji. Zanim Marcin zdążył odpowiedzieć, połączenie zostało przerwane. Przez kilka minut siedział w swoim samochodzie, zastanawiając się, co robić. Część jego mówiła, żeby nie iść. Coś w tej całej sytuacji było nie tak, ale druga część była ciekawa. Co ten tajemniczy człowiek mógł od niego chcieć? W końcu postanowił pojechać. Gdy dotarł do hotelu Bristol, przy recepcji czekał na niego jeden z ochroniarzy z poprzedniego dnia.
Pan Kowalski? Zapytał mężczyzna w nienagannej polszczyźnie. Tak. Proszę za mną. Poprowadzili go windą na najwyższe piętro hotelu do luksusowego apartamentu. Joaquin stał przy oknie, patrząc na panoramę Warszawy. Gdy usłyszał kroki, odwrócił się i uśmiechnął na widok Marcina. A, Marcin, dziękuję, że przyszedłeś, powiedział po angielsku, ale tym razem jego angielski był znacznie lepszy niż poprzedniego dnia. W apartamencie panowała cisza, przerywana tylko odgłosami miasta za oknem. Joaquin gestykulował, żeby Marcin usiadł w jednym z luksusowych foteli. Chciałbym porozmawiać z tobą, rozpoczął Joaquin. To, co zrobiłeś wczoraj. Nie każdy by to zrobił. Marcin wzruszył ramionami. To normalne. W Polsce mówimy, co nie twoje, to nie bierz. Joaquin się uśmiechnął. Tak, ale świat nie zawsze jest normalny. Przeszedł przez pokój i usiadł naprzeciwko Marcina. Powiedz mi o sobie, o swojej rodzinie. Przez następne pół godziny Marcin opowiadał o swoim życiu, o upadku firmy budowlanej, o pracy taksówkarza, o żonie pracującej w szpitalu, o dzieciach. Joaquin słuchał uważnie, czasami zadając pytania. I nigdy nie próbowałeś. Jak to mówicie? Skrótu? Zapytał Joaquin. Skrótu? Marcin nie zrozumiał. Łatwych pieniędzy, nieuczciwych sposobów. Marcin pokręcił głową stanowczo. Nie, moja mama zawsze mówiła, że lepiej być biednym i uczciwym niż bogatym i bezwstydnym. Joaquin skinął głową zamyślony. Twoja mama była mądrą kobietą. Wstał i podszedł do okna. Marcin, czy wiesz, kim jestem? Nie całkiem. Wiem, że nazywa się pan Joaquin Guzman i że ma pan dużo pieniędzy. Joaquin się roześmiał, ale to nie był wesoły śmiech. Dużo pieniędzy. Tak, można tak powiedzieć. Odwrócił się do Marcina. Jestem człowiekiem, który przez większość swojego życia robił bardzo złe rzeczy. Ludzie mnie boją się, rządy mnie ścigają. Mam wrogów na całym świecie. Marcin poczuł, jak w żołądku tworzył mu się węzeł. Dlaczego mi pan to mówi? Bo wczoraj spotkałem człowieka, który mi przypomniał, że na tym świecie wciąż istnieją dobrzy ludzie. Ludzie tacy jak ty. Joaquin podszedł do sejfu w pokoju i wyjął z niego kopertę. Chcę ci coś dać. Już mówiłem, że nie chcę pieniędzy za zwrócenie portfela. To nie za portfel, powiedział Joaquin, podając mu kopertę. To za to, kim jesteś. Marcin otworzył kopertę. W środku była suma pieniędzy, której nigdy wcześniej nie widział. Amerykańskie dolary, euro, polskie złotówki. Było tego na tyle dużo, żeby kupić nowy samochód, spłacić hipotekę, zapewnić dzieciom studia. Nie mogę tego wziąć, powiedział Marcin, próbując oddać kopertę. Możesz i weźmiesz, odpowiedział stanowczo Joaquin.
Ale pod jednym warunkiem. Jakim? Zostaniesz tym samym człowiekiem, którym jesteś teraz. Będziesz nadal uczciwy, będziesz dobrym mężem i ojcem. Te pieniądze to nie nagroda za zwrócenie portfela, to inwestycja w dobrych ludzi. Marcin patrzył na pieniądze, a potem na Joaquina. Dlaczego to pan robi? Joaquin usiadł ponownie. Przez całe życie byłem otoczony ludźmi, którzy chcieli ode mnie czegoś. Pieniędzy, władzy, ochrony. Nikt nigdy nie zrobił dla mnie czegoś po prostu dlatego, że to było właściwe. Ty wczoraj mi to przypomniałeś, ale ja nie robiłem tego dla pana. Robiłem to, bo tak mnie wychowano. I właśnie dlatego to robię, odpowiedział Joaquin z uśmiechem. Marcin wziął głęboki oddech. Pieniądze mogły zmienić życie jego rodziny, ale przyjęcie ich od człowieka, który przyznał, że robi złe rzeczy, wydawało się niewłaściwe. Jeśli to wezmę, powiedział powoli, jak będę mógł patrzeć w oczy moim dzieciom? Jak będę im mógł mówić o uczciwości? Joaquin spojrzał na niego z wyrazem szacunku. Bo te pieniądze nie pochodzą ze zła. To moje własne oszczędności, zarobione legalnie lata temu. I daję je człowiekowi, który udowodnił, że zasługuje na nie. Jak mogę mieć pewność? Joaquin wstał i podszedł do swojej teczki. Wyjął z niej dokumenty i pokazał Marcinowi. To są dokumenty z banku szwajcarskiego. Te pieniądze zostały zdeponowane piętnaście lat temu, długo przed, przed tym, kim się stałem. To czyste pieniądze. Marcin studiował dokumenty, choć nie rozumiał wszystkich szczegółów. Wydawały się autentyczne. Ale dlaczego akurat ja? Zapytał. Bo gdy spojrzałem wczoraj w twoje oczy, zobaczyłem siebie sprzed lat. Człowieka, który próbował robić właściwe rzeczy, ale ja wybrałem inną drogę. Ty wciąż idziesz tą właściwą. Marcin przez długi czas siedział w milczeniu, trzymając kopertę w rękach. Myślał o Agacie, która pracowała na dwie zmiany, żeby związać koniec z końcem. O Zosi, która chciała chodzić na lekcje muzyki, ale nie było ich na to stać. O Kubie, który potrzebował nowych butów sportowych do szkoły. Jeśli to wezmę, powiedział w końcu, czy będę musiał coś dla pana robić? Nie, odpowiedział Joaquin stanowczo. Jedyne, czego od ciebie chcę, to żebyś pozostał tym, kim jesteś, żebyś dalej był dobrym człowiekiem, dobrym ojcem, dobrym mężem. Marcin skinął głową powoli. Dobrze, przyjmę to, ale z jednym warunkiem. Jakim?
Jeśli kiedykolwiek będzie pan potrzebował kogoś, kto powie panu prawdę, kogoś, kto nie boi się pana pieniędzy czy władzy, ja tu jestem. Joaquin uśmiechnął się szeroko. To najlepszy interes, jaki zawarłem od lat. Gdy Marcin wychodził z hotelu, czuł się, jakby śnił. W kieszeni miał kopertę z pieniędzmi, które zmieniły jego życie, ale również ciężar odpowiedzialności. Ten człowiek, kimkolwiek był, zaufał mu. Dał mu nie tylko pieniądze, ale również szansę na lepsze życie dla jego rodziny. Tej nocy, gdy Agata wróciła ze szpitala, Marcin powiedział jej wszystko. O portfelu, o spotkaniu, o pieniądzach. Agata słuchała w milczeniu. Jej oczy robiły się coraz większe. Marcin, powiedziała w końcu, czy ty wiesz, kim był ten człowiek? Nie do końca. Powiedział, że robi złe rzeczy, ale te pieniądze pochodzą z legalnych źródeł. Agata podeszła do komputera i wpisała nazwisko Joaquin Guzman w wyszukiwarkę. To, co znalazła, sprawiło, że jej twarz zbladła. Marcin, powiedziała cicho, to był El Chapo, jeden z najbardziej poszukiwanych przestępców na świecie. Marcin poczuł, jakby ktoś uderzył go w żołądek. Co? Przez następną godzinę czytali artykuły o Joaquinie El Chapo Guzmanie, narkobaron z Meksyku, głowa kartelu Sinaloa, człowiek odpowiedzialny za śmierć tysięcy ludzi. Musimy oddać te pieniądze, no powiedziała Agata. Marcin siedział w milczeniu przez długi czas. Ale on powiedział, że to pieniądze sprzed, sprzed tego wszystkiego, że są czyste. A ty mu wierzysz? To było dobre pytanie. Czy wierzył człowiekowi, który przyznał, że zabija ludzi? Ale z drugiej strony ten sam człowiek mógł zatrzymać portfel dla siebie, gdy Marcin go zwracał. Mógł go zignorować. Zamiast tego okazał szacunek dla jego uczciwości. Nie wiem, odpowiedział szczerze Marcin, ale wiem jedno. Ten człowiek miał szansę wykorzystać moją uczciwość, a zamiast tego mnie za nią nagrodził. Agata wzięła męża za rękę. Co chcesz zrobić? Chcę pójść z tym do księdza Kowalskiego. Jeśli on powie, że to właściwe, zatrzymamy pieniądze. Jeśli nie, oddamy je na cele charytatywne. Następnego dnia Marcin poszedł do swojej parafii. Ksiądz Kowalski, starszy mężczyzna, który znał rodzinę od lat, wysłuchał całej historii w milczeniu.
Synu, powiedział w końcu, to bardzo skomplikowana sytuacja moralna. Ten człowiek może być przestępcą. Ale jak mówisz, te konkretne pieniądze pochodzą z legalnych źródeł. A poza tym dał je tobie w uznaniu twojej uczciwości. Ale czy to właściwe je zatrzymać? Ksiądz zastanowił się przez długi czas. Powiem ci to, jeśli wykorzystasz te pieniądze do pomocy swojej rodzinie i innym ludziom, jeśli użyjesz ich w dobry sposób, być może Bóg poprowadził tego człowieka do ciebie z jakiegoś powodu. Marcin wyszedł z kościoła z większą jasności w sercu. Podjął decyzję. Część pieniędzy przeznaczył na potrzeby swojej rodziny, spłacenie długów, nowy samochód do pracy, lepsze mieszkanie. Ale dużą część przekazał na cele charytatywne. Lokal shelter dla bezdomnych, fundację pomagającą chorym dzieciom, program stypendialny dla ubogich studentów. Miesiące mijały, a życie rodziny Kowalskich powoli się poprawiało. Agata mogła przejść na jedną zmianę w szpitalu. Zosia zapisała się na lekcje skrzypiec, o których zawsze marzyła. Kuba dostał nowe buty sportowe i mógł grać w szkolnej drużynie piłkarskiej, ale Marcin nigdy nie zapomniał o swojej obietnicy. Każdego dnia starał się być dobrym człowiekiem, dobrym ojcem, dobrym mężem. Pomagał innym taksówkarzom, gdy mieli problemy. Darował przejazdy starszym ludziom, którzy nie mogli sobie pozwolić na taksi. Uczył swoje dzieci o uczciwości i dobroci. Rok później Marcin dowiedział się z wiadomości, że Joaquin El Chapo Guzman został aresztowany. Przez kilka dni nie mógł przestać myśleć o tym człowieku, który zmienił jego życie. Zastanawiał się, czy to spotkanie z nim również coś zmieniło w życiu El Chapo. Pewnego dnia, gdy woził klienta przez centrum Warszawy, jego telefon zadzwonił. Numer był nieznany. Halo? Marcin Kowalski? Głos był znajomy, choć mówił przez telefon więzienny. Tak, tu Joaquin. Wiesz już, kim jestem naprawdę. Marcin poczuł przyspieszenie serca. Tak, wiem. Żałujesz, że wziąłeś te pieniądze? Marcin zastanowił się przez chwilę. Nie, wykorzystałem je dobrze. Część na moją rodzinę, część na pomoc innym. Wiedziałem, że tak zrobisz, powiedział Joaquin z nutką dumy w głosie. Dlatego cię wybrałem. Co się z panem stanie? Będę w więzieniu przez resztę życia. Ale wiesz co? Nie żałuję, że dałem ci te pieniądze, bo za każdym razem, gdy pomagasz komuś, gdy jesteś dobrym człowiekiem, robisz coś dobrego z pieniędzy, które pochodzą ze mnie i to daje mi trochę, jak to mówicie, pokoju.
Możemy być w kontakcie? Zapytał Marcin. Nie, to nie byłoby bezpieczne dla ciebie ani dla twojej rodziny, but remember, zostań tym, kim jesteś. To wszystko, czego od ciebie chcę. Po tej rozmowie Marcin już nigdy nie słyszał od Joaquina, ale jego słowa zostały z nim na zawsze. Każdego dnia starał się być człowiekiem godnym tego zaufania, które otrzymał od kogoś, kto sam zszedł na złą drogę. Dziś, kilka lat później, Marcin ma małą firmę taksówkarską z trzema samochodami. Zatrudnia dwóch innych ojców rodziny, którzy, tak jak on, potrzebowali pracy. Agata skończyła dodatkowy kurs i zostanie pielęgniarką koordynującą. Zosia gra na skrzypcach w szkolnej orkiestrze, a Kuba jest kapitanem swojej drużyny piłkarskiej. Ale najważniejsze, Marcin nigdy nie zapomniał lekcji, którą otrzymał tamtej nocy. Że uczciwość jest warta więcej niż wszystkie pieniądze świata, a czasami nasze drobne czyny mogą mieć ogromne znaczenie w życiu innych ludzi. I czasami, gdy patrzy na swoją rodzinę, myśli o człowieku, który dał mu szansę na lepsze życie, doceniając jego uczciwość. Człowieku, który pomimo wszystkich złych rzeczy, które robił, miał w sobie na tyle dobra, żeby rozpoznać i nagrodzić dobro w innych. Dziękuję za śledzenie tej niesamowitej historii Marcina. Co sądzicie o podróży Marcina? Czy podjąłby właściwe decyzje na jego miejscu? Podzielcie się swoimi ulubionymi momentami z tej opowieści w komentarzach. Nie zapomnijcie polubić, skomentować i subskrybować. Więcej niesamowitych historii już wkrótce do Was trafi.